Bardzo radosny wieczór. Mamy nadzieję, że te prognozy, które ogłoszono o 21:00, będą prawdziwymi wynikami i wyborczymi. Jest to ewenement w historii demokratycznej Polski, że po raz pierwszy partia, która przez 4 lata rządziła w Polsce, wygrywa wybory. To jest tylko świadectwo na to, że tę drogę, którą obraliśmy, spokoju, budowania, współpracy i współdziałania, należy kontynuować. Te 4 lata to dużo dobrych rzeczy, ale również wiele spraw, którym nie udało nam się zrobić. Mam nadzieję, że bogatsi o te doświadczenia razem z naszym koalicjantem, Polskim Stronnictwem Ludowym, będziemy mogli przez następne lata dalej realizować swoją politykę budowania Polski tak, aby nam wszystkim żyło się lepiej, również w dobie kryzysu. Mam nadzieję, tak jak mówiłam, że te wyniki będą wynikami rzeczywistymi i chcę w tym miejscu, mam nadzieję, że będę mogła to również wielokrotnie zrobić, podziękować wszystkim mieszkańcom Włocławka, przede wszystkim za to, że poszli do wyborów, że oddali swój głos i mamy nadzieję, że będzie to taki sam wynik jak w Polsce.
Pani wspomniała...
To może jeszcze skomentujmy właśnie największą porażkę i największy sukces w tych wyborach.
Znaczy, na pewno dużą niespodzianką, chociaż myślę, że na tę niespodziankę byliśmy przygotowani, ruchu Palikota mówiono o tym, że dogania trzeciego czy SLD, który zajmował trzecie miejsce i jeszcze w godzinach popołudniowych takie informacje do nas docierały. Natomiast jest to rzeczywiście bardzo duża niespodzianka i jeśli ten wynik się potwierdzi, to świadczy o tym, że potrzebujemy jednak charyzmatycznych przywódców. Ja nie oceniam, czy to dobrze, czy źle, i że SLD nie znalazło pomysłu na to, jak zagospodarować lewicowych wyborców. I myślę, że tutaj przede wszystkim zasługa w cudzysłowie lidera tej formacji, który pomimo młodego wieku myślę, że pozostał na poziomie myślenia z czasów PRL-u.
Pani poseł, co miniona kadencja oznaczała dla Włocławka? Co oznaczało? Co udało się zrobić?
Ja myślę, że wiele rzeczy udało się zrobić. O tym mówiłam już wielokrotnie za kilometr dalej autostrada A1, remont jedynki przez miasto, bulwary, wiele innych inwestycji, to co robi marszałek województwa, to co robi samorząd miasta. Ja zawsze podkreślam, że jest to zasługa nas wszystkich. To nie jest zasługa Platformy Obywatelskiej, ani tylko Miasta, samorządu. Jeśli potrafimy współpracować i współdziałać ponad podziałami politycznymi, to myślę, że Włocławek może się zmieniać i tutaj liczę w dalszym ciągu na to, że samorząd województwa będzie myślał o tym, aby Włocławek stał się rzeczywiście centralnym miejscem w województwie, jeśli chodzi o system kształcenia zawodowego, że będą tutaj środki z Unii Europejskiej, że prezydent miasta zrozumie, że tylko poprzez współpracę możemy zmieniać to miasto.
Pani poseł, pamięta Pani wynik Platformy z poprzednich wyborów?
Nie, <laughs> przykro mi, nie.
Powyżej 40% bodajże, prawda?
41, 41,5, o ile pamiętam, PiS 32 i...
Mhm. Jest coraz mniej. Może nie są duże, duże różnice.
Ale wie pan, no,
Tendencja malejąca.
Tendencja malejąca.
to my mamy w sobie Polacy, że zawsze jesteśmy niezadowoleni z tego, co mamy. 41,5, PiS miał 32 i przeszło, czyli również ta partia, która jest w opozycji, też ma gorszy wynik. Przypomnę, że powstał Ruch Palikota, który jako piąta partia będzie w Sejmie, w związku z tym te wyniki też muszą być różne.